Yo, yo, kochani, wasz skromny pajac wojskowy, widząc, że zabierają mu rolki pod tytułem cykl koniunkturalny, nie tylko wrzuca te rolki na YouTube'a, ale i, moi mili, ma tańsze buty, więc mówię wam, że jeżeli chcecie buty okazyjne, zimowe, to oczywiście możecie zawsze za pół ceny kupić loły, ale te modele cieplejsze, nie Lowa Zephyr. Lowa Zephyr, kochani moi, pizga chłodem, po prostu jeszcze ciężko wyczyścić, bo pod tym plastikiem ciężko, ale mamy. I mamy, ale bez sensu, bo to macie taniej, a to jest but bardziej zimowy. I jeszcze mam klientów, co w tym piętnaście lat chodzą. Różne inne modele H X-a, K S K trzy tysiące ten się nazywa. Mamy Meindla zimowe. Mamy różne takie loły dziwne, których już nie ma. Ten model chyba nawet dla formoziaków był robiony i mam duże rozmiary. Natomiast chcę wam sprawić radość. czterysta dziewiętnaście złotych dam wam zarąbisty but, szyty w Europie, bo tak jak pamiętacie, nie mam tu nic chińskiego, bo jak mówią moi klienci, wiadomo, gdy widzę China, to mnie zgina. Więc moi mili, to Bennon. I teraz, co tu jest fajnego? Po pierwsze, Czechy są blisko. Jak witam, lubim na Czeszczynie. Czyli możemy wam to dorazić, pojechać do Czech, przywieźć i zawsze wam to mogę zareklamować. Czyli jak się nam e, ciągi logistyczne wykrzaczą, bo wszystko w tym kierunku robią, żeby nas tutaj dojechać tym kanałem sueskim, no to wtedy, kochani moi, do tych Czech pojadę wam i wam tą reklamację zrealizuję. I mamy, jak widzicie, wszystkie rozmiary i czarnego, i beżowego. I teraz dlaczego to jest dla was ważne? Oczywiście pamiętajcie, tu jest ta gwarancja dwuletnia. Podstemplujemy wam ją oczywiście odpowiednio. Natomiast o co chodzi? Dlaczego wam to polecam? Bo tu jest ten Vibram, który w butach Zamberlan będzie kosztował gdzieś na poziomie nawet osiemset siedemset, w butach Scarpa nawet osiemset dziewięćset nowych, bo są nowe modele, które wam zaraz pokażemy. Dużo nowych modeli, ale nie o tym teraz. Teraz polecam wam ten but. Dlaczego? Bo jest kryzys i to jest but z membraną na Vibramie, czyli w góry i za czterysta dziewiętnaście. Czyli yo, yo, polecam.